Dzień dobry, w następnym odcinku. Dzisiaj bardzo nietypowo, ponieważ witam się z Wami z Warszawy. Jestem tutaj na swój weekend urodzinowy, bardzo szybki mini weekend. Jeszcze zanim pójdziemy do apartamentu, to idziemy coś zjeść ciepłego do Dear Elephant. Także zostańcie z nami do końca, będzie to taka troszkę pamiątka dla nas. Z tego wyjazdu nie będzie to raczej za dużo modowego, ale może coś ciekawego zobaczycie. <laughs> Nie. To taki spragniony, co?
No to niemożliwe jest.
Nie. Co mamy? Hummus z pitą.
Pokroić ci?
Ty masz co?
Daj, tata pokroi.
Burgerka.
Burgera, sałatkę, ketchup i frytki.
Ej, tak nożem, odwrotnie.
Frytki.
Tak nożem, no.
Fish fingers. Słodkości. Jeszcze czekamy jeszcze na tatę. A tata ma ostrygi, ponieważ akurat sezon się zaczął.
Tak, tylko nie wiem, co mam z tym zrobić.
Macie lizaczka.
15:10 będziemy, więc nie wiem, się spieszymy czy co?
No.
No to Gida, poszli.
Niko! Niko! <laughs> A teraz będziemy na Highline, na punkt taki widokowy, żeby zobaczyć panoramę Warszawy. Natomiast no nie wiem, jak będzie z widocznością, ponieważ jak widzicie, dzisiaj jest bardzo ponuro i mrzawka, więc mamy specjalnie wybraną godzinę
Na rękę do taty?
15, czy tam chwilę po 15, właśnie ze względu na zachód słońca, którego to nie będzie na pewno widać. Zależało mi właśnie, żeby trafić na punkt właśnie na zachód.
Jak wysoko, jak to pierdolnie.
Ała!
Idziemy, bo on się nie chce. Nikoś, idź, idź już.
Dzień dobry. Jeju, ale szybko.
No i toaleta z takim widokiem. Pierwsze co to do toalety idziemy. Cyk.
Wow.
Tak można?
Patrz mama na
<laughs> Tak też można. Proszę bardzo.
tamten budynek taki niebieski.
No, Laura, Jezus Maria. Nie masz lęku wysokości, dziecko?
Ja nie. Mama, patrz jaki ten biały jest.
Mhm. No.
A tam ludzie są jeszcze.
Co wy robicie? Ja.
Idziemy z nimi.
To ja w ogóle nigdy tak dawno nie patrzyłam nigdy. Nic nie widać, to zaparowane.
Co? Coś widać? Tak.
No widzę.
Gdzieś tam mama była. Pójdziemy tam. Tu mamy złote tarasy. Pałac Kultury widać.
Jaka galeria taka oszklana.
No.
Jutro tam pójdziemy?
Tak. Dotarliśmy w końcu do naszego apartamentu. Jesteśmy w Platinum Tower, więc pokażę Wam szybki tour po tym apartamencie. Wchodzimy
Uuu. Niko.
i mamy takie widoki.
Jaka fajna lodóweczka.
Jesteśmy teraz na 20. piętrze. Proszę ciszę.
Gosia Olejnik,
Jesteśmy na 20. piętrze i mamy takie piękne widoki. To okno chyba się otwiera, co?
Tak, możesz sobie wystawić głowę.
Wywietrzyć. <laughs> Tu jest aneks kuchenny. Tutaj mamy główną sypialnię. Nie będę zapalać światła. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda.
Ja tam śpię. No, ja. Ja tam śpię.
Więc nie, ja tutaj dzisiaj śpię.
No. Nie. Ja. Ja. Ja.
Kto tu śpi?
Ja. Ja dzisiaj tutaj śpię.
Tete.
Nie, ja. Ja jeszcze nie widziałam.
I tak można podziwiać widoczki i sąsiadów również.
No piękny widok z tej głównej sypialni jest.
Ej, ja tu śpię.
Nie?
Nie, Niko, śpimy dzisiaj tu?
No i teraz idziemy do łazienki.
I tego jeszcze nie widziałam. My się dzisiaj tutaj zjeżdżamy.
A tutaj sypialnia jest dla dzieci. Zapalimy sobie może tutaj coś. O! Działa? Trzeba coś podłączyć. O! I widoczek również jest ładny. Już mniejszy. I naprawdę jest cichutko tutaj, pomimo tego, że jesteśmy w samym centrum.
O. No, no.
Ujrzał w swoim ogródku niewielką, śpiewającą i bardzo szybko zbliżającą się w stronę domu postać. To była Szank. Miś papugów, <laughs> dwa misie, bo nie mam okularów. Tego dnia więc poważnie, ale w końcu dał się przekonać. Przyjaciele spakowali same niezbędne rzeczy, a do tego aparat fotograficzny, mapę, kompas i cukierki, po czym wyruszyli w drogę. Wędrowali, wędrowali, aż
A to wolę tamto. Jasne.
To. Dzień dobry w następnym dniu. My już właśnie wstaliśmy, ogarnęliśmy się, zjedliśmy szybkie śniadanie i zamierzam teraz iść może po jakąś świeczkę. Chcemy teraz się przejść może do Złotych Tarasów. Chciałabym do Zary zajść, muszę coś kupić koniecznie. I może zobaczę, co tam jeszcze będzie ciekawego. Dzieci się niecierpliwią, więc musimy już iść. Trochę też może jeszcze pozwiedzamy. Na pewno bym chciała iść pod Pałac Kultury. I nie wykluczam również jeszcze spaceru do Łazienek. Teraz jeszcze szybko lecimy na Grzybowską do Twinkle Candle po świeczkę. Córka już się nie może doczekać. Dzień dobry. Jakieś te świąteczne edycje już są. Widzę.
A dziękuję, na razie sobie może powąchamy.
Pewnie jakby co, to proszę się pytać.
Dobrze. Ale ta bardziej miętowa.
No, fajnie.
Nie za miętowa?
Mama, chodź.
Hmm?
Co to?
Zapałki, a tutaj wosk zapachowy. No. Ja bym na twoim miejscu wzięła sobie jeszcze jakąś świeczkę.
No.
A tutaj inna. Baby powder.
No, ładnie. A ta? Bardzo ładnie.
No.
A ta?
To taka właśnie bardziej dla dzieci. A tu peonia, jaśmin. O, to taka bardziej no, kwiatowa.
No, też ładnie.
Którą wolisz?
Nie wiem.
Wedding Day. O, ta jest też ładna.
Pokaż to.
No, jest taka delikatna, elegancka.
No.
To co byś chciała?
Nie wiem. Poczekaj.
Co? Tam coś wypadło? O, to weź, Gosiu, co? Połóż na miejsce. To co, baby powder bierzemy?
No.
Te? Chciałabyś? Tą mniejszą?
No.
Do pokoiku? Proszę.
Tak.
Tylko trzymaj tak, zobacz, od spodu. Tak? Od spodu trzymaj, a mama też by sobie coś wzięła. Ja bym tą wzięła. Nie, nie. Nie w tą.
Musisz pchać. Zobacz, blisko mamy Pałac Kultury.
Aha, no to na pałac, tak? Bo chciałaś.
Tak, chciałam iść do pałacu.
Mama, dlaczego?
Zakupy poczynione, tak? Mamy Mulet Wine i Powder Baby. Tak?
Tak.
No dobra, idziemy.
Powder Baby
Cieszę się.
Weź, Nikolka.
dla babysików.
Cieszę się. Tak.
Pałac Kulturalny.
Tak. Pałac kulturalny.
Kultury.
Kultury, dobra.
Kultury.
Dobra.
Jest przed nami.
Tam fontanna, mama.
Zmierzamy do niego.
Tam jest taki, co robi kle, kle, kle.
Fontanna jest.
Bocian.
Kle, kle, kle.
Masz aptekę.
On przywozi dzieci. Bocian przywozi dzieci.
O, tego typu torbę szukam.
Czekaj, Nikolka, ta ci czapkę zdejmie.
Zobaczymy, to skóra, czy nie? Skórzana. Z dziećmi bardzo ciężko się robi zakupy, więc odwiedzimy tylko Zara Kids, żeby kupić córce buty. I to będzie tak naprawdę na tyle raczej. Przychodzi taki czas, że właśnie uwielbiam bardzo patrzeć na dziecięce ubranka. A w Zarze naprawdę one są niektóre prześliczne.
To jak na konie mam podobne są.
To jak na konie? Nie. Ale musimy jakieś takie cieplejsze wybrać.
No.
Te są ocieplane. Ładne są, bardzo ładne. Sama bym takie chciała.
Mama, jak ty masz podobne?
A te nie są ładne? Te z futerkiem? Zobacz. Gosia.
Te są fajne, nie?
36, ale musimy 32 albo 33. 33 raczej. 35. Szukaj 3, 3.
3, 3, bolą mnie kolana, nogi po tym chodzeniu.
Dziecko. Tu są 32. Tu masz, Gosia. Tutaj wziąłeś perfum Spidermana?
Nie.
I będziesz pachnieć mężczyzną? Mhm.
Nie. Tak.
Tak? Wow. Mam, nie mam. Poszukuję balaklawę. Zobaczymy sobie tutaj skład. Jest ładna. Za 85 zł z mango. I mamy tutaj... Co to tutaj? Poliester 70%. Całe jest sztuczne. Co tutaj?
Kupujesz sobie coś, czapkę?
Chciałam tylko, że tak.
Nie. Na samym środku drogi.
Jak?
A nie?
Nie jest zła, nie? Ale wolałabym chyba coś jeszcze większego.
No nie.
Jeszcze coś pokażę.
Kuba. Dobra. Zobaczcie. Ej.
Fajny ten berecik.
Ja też byś taki chciała? Co? No pani poszła.
Ale ładne to. Nie?
No.
Ostrości nie łapiesz, ostrości nie łapiesz. Widzisz, musisz chwilę odczekać, żeby ostrość złapało.
O.
Raz, no. Do przemyślenia. Idziemy dalej.
Mhm.
Zaczynamy swoją ucztę. Zamówiliśmy sobie sushi. Nowa świeczuszka już jest zapalona. Bardzo ładnie pachnie. Jest dosyć intensywna też, bynajmniej na takie małe pomieszczenie jak tutaj. I co mamy do jedzenia? Już zapomniałam. Na pewno coś wege. Ogórek, awokado, Philadelphia. A drugi mamy z łososiem. I wzięliśmy też, podobno jest bardzo pyszna, taka fasolka. Z czym ona była? Z solą. Taką gruboziarnistą.
Winko, Netflix już czeka. Jedno zasnęło dziecko. I świętujemy dalej. No i kończymy już szybki weekend w Warszawie. Jeśli dotrwaliście do końca, to dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcjach. Wiem, że na pewno ten film nie będzie mieć jakiejś większej oglądalności, choć natomiast jest to taka pamiątka typowo właśnie dla nas z tego wyjazdu. Byliśmy teraz właśnie w starszej części Warszawy i naprawdę pod względem historycznym myślę, że naprawdę jest bardzo urokliwa. Co jakiś czas właśnie widać co chwilę jakieś fragmenty po wojnie. Czy to właśnie getto, czy czy Pawiak, więc myślę, że jest to warte zobaczenia, a właśnie dzisiaj jest 11 listopad, więc tym bardziej myślę, że fajnie to uczciliśmy sobie właśnie takim naprawdę sporym spacerem, bo chyba zrobiliśmy z 10 km chyba dzisiaj z dziećmi, więc no to nie było, więc było to naprawdę duże wyzwanie. Na koniec uczciliśmy ten dzień restauracją gruzińską, natomiast nic tam nie nagrałam, ponieważ naprawdę byliśmy już przemęczeni i bardzo głodni. Widzieliśmy również Bieg Niepodległości, więc też to było pełno ulic pozamykanych, natomiast jakoś udaje nam się pomału wyjechać stąd w stronę domu. Przed nami 4 prawie godziny drogi. Ja Wam życzę dobrego dnia i do zobaczenia już w następnym odcinku, tudzież vlogu. Pa!
Sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny.